Barnaba był człowiekiem dobrym i pełnym Ducha Świętego i wiary. Pozyskano wtedy wielką rzeszę dla Pana. Z Dzieł Apostolskich. W dzisiejszym wspomnieniu świętego Barnaby pochylamy się nad historią opisaną w Dziejach Apostolskich, kiedy to Barnaba przybył do Antiochii, by tam razem z Pawłem głosić Ewangelię, bardzo gorliwie, z wielkim oddaniem. Bardzo ładnie i trafnie pisze autor natchniony, święty Łukasz, który bardzo pięknie charakteryzuje postawę Barnaby. Mówi o nim, że był on człowiekiem dobrym, pełnym Ducha Świętego i wiary. I w następnym zdaniu, że pozyskano wtedy wielką rzeszę dla Pana, że wiele ludzi uwierzyło w Chrystusa i wielu stało się chrześcijanami. Tak jakby te cechy, które posiadał Barnaba, jego dobroć, jego wiara i to, że był człowiekiem pełnym Ducha Świętego, było powodem tego, że wielu ludzi uwierzyło w Pana Jezusa. To jest piękny przykład dla nas, moi drodzy. Jesteśmy kilka dni po uroczystości Ducha Świętego. Warto modlić się codziennie o 7 darów Ducha Świętego, aby ciągle w nas było obecne to tchnienie Boże, abyśmy zawsze i wszędzie z wielką odwagą głosili Chrystusa i z wielką odwagą też wypełniali Jego Boże przykazania, co jak wiemy nie jest czasami takie łatwe. Ale kiedy jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, zawsze jest nam łatwiej. Pan Jezus wtedy wzmacnia nasze plecy w dźwiganiu naszego krzyża i możemy iść śmiało do przodu, wpatrzeni przed siebie, wpatrzeni w niebo. Dobroć wobec innych też jest bardzo ważna. Kiedy ludzie widzą nasze dobre serce, to, że jesteśmy ludźmi po prostu oddanymi Bogu, w prostocie, w miłości, w dobroci, wtedy na pewno łatwiej jest im przylgnąć do nas, przylgnąć do tej nauki. No i wiara, która jest jedną ze cnót teologalnych, która powoduje, że zanurzam się cały w Jezusie, że idę chętnie za Nim, że wiem, że Jezus mnie prowadzi i że On mnie nigdy nie opuści, że to, co On mówi, jest prawdą i że głoszę z odwagą Jego słowa, bo wiem, że są prawdą, wierzę w to, jestem o tym przekonany, że Jego słowo pomaga mi w życiu, że Jego słowo mnie prowadzi, że są sakramenty, że są modlitwy, że jest Eucharystia, dzięki której każdego dnia przybliżam się do nieba.
Moi drodzy, bądźmy takimi ludźmi jak Barnaba, dobrymi dla innych, dobrymi dla siebie też, dobrymi dla Boga. Bądźmy ludźmi wiary, którzy wiedzą, że Jezus jest z nimi, ufają Jego dobroci, bo wierzymy, że On rzeczywiście zmartwychwstał i prośmy często Ducha Świętego o pomoc w naszych różnych działaniach, w naszych różnych pracach, które codziennie musimy wypełniać, czy to jeżeli chodzi o pracę zawodową, czy to jeżeli chodzi w moim przypadku o pracę duszpasterską, o pracę też jako katecheta w szkole, aby tam zawsze prosić Ducha Świętego o pomoc, o Jego dary, aby zawsze iść śmiało do przodu za Jezusem, bo wtedy za takimi ludźmi będą szli inni, tak jak to było w przypadku Pawła i Barnaby. Amen.